Cześć YouTubie, tutaj Lechu. Witajcie w następnym odcinku, gdzie zobaczymy sobie przygody, jakie przeżywa Samociemny na Smoczych Wyspach. No i ostatnio udało nam się wydostać z tejże jaskini, którą żeśmy męczyli przez poprzednich parę odcinków. Ale jeszcze czekają nas trzy takie duże questline'y związanych z tą jaskinią. A więc nie przedłużając, po prostu wybierzmy następne.
I am glad you are here.
No oczywiście już musimy tam lecieć z powrotem. Tak, rozumiem, że Alexstrasza się boi, Shadow Flame to są straszne rzeczy, ale e, niestety musimy tam iść, bo ta miejscówka, gdzie jest raid, może mieć jeszcze więcej złych rzeczy. E, no i musimy ten, cisnąć po prostu, nie? E, dobra. E, no i idziemy, bo się będziemy teraz spotykać z tymi, jak oni się nazywają, nie smoki, tylko no to coś, z czym można grać teraz, z tymi smokami takimi dziwnymi.
Aspects watch over you.
Dobra.
Come, everyone. There is no time to waste.
Chodźcie, nie ma czasu. No nie ma, nie ma. Szybko.
Easy, Sabellian.
Szybko!
You may heal quickly, but the injury you sustained was rather significant.
E, gdzie jest latańsko tutaj? Dobra, oni tam gadają. E, w sumie on prawie zginął przed chwilą, a już... Hmm. Gdzie tu jest? O to.
Aspects watch over you.
Dobra. Ziup.
Guard against
Jedziemy z powrotem. Także na chwilę nam się udało wyjść z jaskini, ale już wracamy. Także nie ma czasu. E, Stop tracking. Stop tracking. Stop tracking. Stop tracking. E, I stop tracking. I stop tracking. Speak with Mizen in Valdrakken. Stop tracking, Heroic Dungeons, stop tracking. No, dobra. Także tak, no. Nie wiem, co jest szybsze w sumie, czy szybciej jest na tym smoku wynajętym lecieć, czy szybciej jest na tym smoku własnym lecieć, ale lecieć przez te tunele na tym smoku własnym to jest dosyć upierdliwe. Się trzeba trochę namachać myszką, więc dla nubów e, zrobimy wersję tego przelotu. Dobra.
A, Dig completed? Nie. Worthy Ally? Nie. A, tam w ogóle. A, mogłem tam polecieć od razu. O, czyli już będziemy do rajdu szli chyba, tak? Jak? Spoko. Jak się nazywa ten? Inherited Sin. Inevitable Confrontation, Flame Extinguished. A, może tak trochę wyprzedzę i że to jest Rites, Aberrus. Tu się z tym Ferakiem walczy? Nie. Dobra. A, chwila, bo ten ślimak za mną łazi. Czego chcesz? Aha, dobra. Jeszcze mam wybrać jakieś coś za reputację. Spoko. Zium. O! To coś z eventu halloweenowego. Super. Jestem kotem. Dostałem takie coś.
The Kith welcomes you.
A, a okej.
Be smelling ya. Let your nose guide ya. I hate to see you go now.
Whatever. Siup. Wow, ile dostałem rzeczy. Nieprzydatne. Nieprzydatne. Co tam jeszcze było? Jakieś pierdoły. A, takie rzeczy. Super. I to jest takie samo jak to, co mam już, także dzięki. Dzięki. A dostałem jeszcze Whippling, Printer, bla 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 bla. Nie, to nie to. A... Hmm. Nie wiem, co to było. Dobra.
Could smell you a mile away.
Eee... Fajna muzyczka swoją drogą. Dobra, lecimy tam, gdzie trzeba. Wziął. Duża ta jaskinia. Fajnie, można latać na smoku. A, tam. Raid tam jest. Zium. O, najpierw sobie latanie jeszcze odblokuję.
The aspects have returned.
Mhm, oczywiście tu jest jeszcze więcej zadań. A nie, to jest po prostu to. Dobra. Siup. I zmieniło mnie w gula. Wow.
Hmm. Dobra, ten event w sumie halloweenowy to już zrobiłem jakieś dawno temu. Gdzie to jest w ogóle? World Events. Hallows End. No, a jednak nie. Defeat the Head... Co? Tego nie zrobiłem? O. Aha, bo to co roku jest chyba nowe, dobra. A, Headless Horseman. Are your wicked. O, jakieś nowe rzeczy doszły, okej. Dobra, Mordini. Jestem.
These are trying times.
Eee,
We must rise above our own conflict before we can soar.
fajnie, że przyjechałeś, też się cieszę. O, to cud, że e, ten przyczółek... Nie, dobra. To cud, że ten przyczółek e, przeżył e, tak długo bez tego, jak Neltharion istnieje. No i ci skauci z, z, informują, że złole się zbierają i robią rzeczy, także musimy jeszcze się dowiedzieć od nich.
Be before we enter this conflict, we must gather any information
Zanim się zaangażujemy w ten konflikt, musimy zebrać wszelkie informacje i tak dalej.
to us.
No tak, tak. Już. Aha, i mnie przemieniło w, w chłopka zwykłego już. Jak się wsiadłem na tego monta. Hmm. Eee, ty. A nie, tu jakaś mapa leży, tak? Aha, raport od Flightmastera.
For the glory of the dragons!
Ty, dawaj pomoc.
You're in luck. I recently came into possession of many incendiary devices. I'll send them along.
A, mam jakieś rzeczy, które wam pomogą, dobra. Eee... O, luneta. Spoko, będziemy patrzeć przez lunetę. Oho, co tam zobaczymy? O nie, złole!
Our elder was taken from us by the dragons long ago. Imprisoned in Erebus, they await.
Aha, czyli więcej naszych tych starszyzny jest uwięziona w tym Aberusie.
But the Djaradin have not forgotten, and we will soon breach that prison and free them.
Ale my nie zapomnieliśmy i, i już zamierzamy szturmować to więzienie i uwolnić tych starszyznę naszą. Dobra. Dobra. A, i gdzie oni są? Ja nie wiem nawet.
What did you find, champion? I am glad you are here. The winds guide you.
Musimy pogadać o tym, co się tu stało. Dobra.
Aspects watch over you.
Sytuacja jest gorsza niż myślałem. A ich przewaga w powietrzu to jest dla nas problem. Chcą uwolnić tych złoli z Aberusa. A i gdybyśmy im pozwolili, to przerąbane i by całą tą jaskinię przejęli. Znajduj komandera Ignaxa. Dobra.
We must
Take these bombs to the field commander.
Bier te bomby ze sobą.
I'm certain he will know what to do with them.
Dobra, wezmę.
We're counting on you, friend.
Liczymy na ciebie, mordo. Spoko. Karinka backpack. O, mam plecak z bombami. Wszystko będzie fajnie.
Put your weapons down! This one's friendly.
A, dobra. Eee, fajnie, że tu jesteś. Może się nam przydać twoja pomoc, ok? O, ile rzeczy tu trzeba będzie zrobić. No to robimy, nie? Eee, generalnie to my, to złole są już doświadczone w zabijaniu smoków, ale teraz... Eee, aha, ale teraz to, co, że oni umią walczyć, to ich wspomaga i tak balista jeszcze. Eee, ja straciłem dużo żołnierzy i musisz zabić te balisty. Dobra, dalej. Eee, Fire Callers, czyli przywoływacze ognia, to są straszne złole, musimy ich zabić, bo oni wspomagają złoli, dobra. Eee, a, i musimy się dowiedzieć, o, szefa musimy zabić ich wszystkich i jakieś plany jego zdobyć. Dobra.
Glory to the Black Dragonflight.
Spoko. Eee, czyli tak. Eee, który? Dobra, najpierw ta balista. Gdzie ta balista jest? O, jest. Eee, nie tak. No, umrzyj, żeż.
Ciekawe, czy mnie odrzuci. Otóż tak. E, dalej. A, to na górze są, dobra. E, tutaj. O nie, nie odsunąłem się wystarczająco szybko. Umrzesz. No. E, dobra, druga balista. O, w sumie trzecia balista już tu jest. Dobra, balista, balista, balista. Jeszcze więcej balistów. Balist. O, tu jest po drodze ten ziomek, którego potrzebujemy i tak zabijać. I ten też. Hmm. Nie. Dobra, balisty zabite. To jeszcze trzeba zabić szefa.
Ballistae are destroyed!
No, destroyed, destroyed.
Soldiers, send for the Dragon Lords! Our victory is near.
Sneaky, sneaky. Znam twoje plany. Ha, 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 ha.
Soon, our elder will be free, and dragons will pay the price!
Wszystkie odpałki.
Bęk.
The Elder will avenge me!
Tak, tak, no. Eee... Dobra. To wracamy, nie? Gdzie to było? Tutaj. Ui. Nie ma za co. O. Smoki przyleciały. Spoko. A, dobra. Paru moich żołnierzy kiedyś walczyło ramię w ramię ze smokami. Co za wspaniały dzień. E, obecność smoków nam daje, podniosło morale i tak dalej. Dobra, muszę po prostu zabić tych.
Today we remind our enemies that these lands are under our protection.
<clears throat> Musimy przypomnieć złolom, że te ziemie należą do nas i tak dalej.
It is time we take back what is ours.
Eee, co ja mam? Aha, wsiąść na smoka?
Let us work together.
Harold Fireball. No to...
Everyone, get ready. It is our flight's duty to stop the Djaradin army.
Pięknie. No fajnie, fajnie, fajnie.
Commander, our scouts have found dragon nests to the east.
Komandancie, znaleźliśmy...
Do not like this.
Znaleźliśmy smocze gniazdo. Nie podoba mi się to i mi też się nie podoba.
Neither do I. The field commander can maintain control on the battlefield while we investigate.
Ten Field Commander będzie się bił, a my będziemy sprawdzać, co się dzieje z tym gniazdem. Gdzie to gniazdo?
What happened here?
O kurczę. Co tu się stało? Hmm. Nie, nie wiem. Ale śmieszne smoki białe. Białych jeszcze.
These are trying times. Be careful.
Eee, to musi być to miejsce zgniazdowania. Ale dlaczego wszystkie złole są zabite? Czy to za późno tu przybyliśmy?
Aspects watch over you.
O kurczę, ależ zagadka.
E, możemy się tylko domyślać, co się st-, że coś zabiło tych Jardynów. Kto mógłby to zrobić? Hmm, kto mógłby to zrobić? Ciekawe, ciekawe.
The Easy, little one. We won't hurt you.
Spokojnie, nie skrzywdzimy cię. Dobra.
This one still carries Father's banner. Extraordinary creatures. This area must be their nesting grounds.
Wspaniałe, wspaniałe kreatury. To, to miejsce musi być ich miejscem gniazdowania. A ty teraz.
It would seem they remain loyal to Neltharion.
Wygląda na to, że one są lojalne Neltharionowi.
They be coming from Aberrus?
Czy mogą przychodzić z Aberusa? To jest Aberus, tam to coś. Nie wiadomo. A ty?
Killed by draconid weapons.
Zabite przez drakonitów. A, drakonity to są właśnie te smoki, co można nimi grać. Co dodali. Hmm, hmm, hmm.
It is good to see you. We must rise above our own conflict before we could save her.
Więc złole były powstrzymane przez niez-, niez-, nieznane te drakonkiny. E, patrząc na to, ilu tutaj jest zabitych tych drakonkinów, te drakonkiny są równie brutalne, co te złole, z którymi walczymy. Chwila, bo... A jednak nie, to chyba będzie jeszcze nawet gorzej. E, to, co mnie najbardziej martwi, to, że oni wciąż, te drakonkiny, chodzą z banerem Nelthariona, czyli że są lojalne do niego i jakiekolwiek zadanie im da. Musimy uważać.
The winds guide you. Aspects watch over you.
Eee, czyli klatki, jakieś łańcuchy, wozy transportowe. Wiemy chyba, o co tu chodzi. Eee, że te drakonkiny chcą e, zniewolić te białe smoki. Czyli musimy ich po prostu powstrzymać.
We must rise above our own conflict before we can soar.
I drugi. Aha, że tu, a, tu jest jakiś złol, który tym zarządza, bla, bla, bla.
Be careful. Hurry up and lock their cages.
Dobra.
We march for Aberrus soon. I will personally make sure these experiments never again escape from the lab.
Ach, dobra, no. On mówi, że jest zły i że to nie są prawdziwe rzeczy, tylko to są eksperymenty. Pim, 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 pim. Klik. Klik. Gdzie ten główny złol? Dobra, zaraz się do niego dobijemy, bo jeszcze są skałki do kopania. Fajnie.
No umrzyj. Czemu nie chcesz umrzeć? Gdzie ta skałka? Jest. Severitsim. Okej. I jeszcze druga. Wow, ile rzeczy. Oj, jakieś takie coś. Super. O, dobra, to te wszystkie rzeczy tu daję. To jest jakieś coś dziwnego do ulepszenia przedmiotów. A to? Co to jest? Aha, Jewel Crafters. Dobra, czyli to mnie nie dotyczy. A, ten główny złol jest na górze, dobra. To idziemy na górę. Pim, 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 pim. Nocze. No, no. On coś tam gada jeszcze, dobra. Eee... No. Dobra, i jeszcze ostatni. Chyba.
Neltharion will avenge my death!
Tak. No, no. O, pam, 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 pam. No, to nie tu. To tam. Elo.
There is honor in service.
Zrobiłem.
The winds guide
A, więc te białe smoki się nie rodzą tutaj, tylko w środku Aberusa. A, czyli one były eksperymentem, który... One były częścią eksperymentu, który doprowadził do powstania Draktyrów. Kiedy o tym pomyślę, to straszne jest, jak łatwe to było dla Nelthariona, żeby kreować i niszczyć życie. Dobra.
We must rise.
Filmik!
These serpent creatures may prove useful if they can be made to serve flight.
Te kreatury mogą się okazać przydatne, jeśli mogą służyć nam.
They are not creatures, Sabellian. They are our kin.
To nie są kreatury, to jest nasz gatunek.
They are my father's failed experiments, nothing more.
To są eksperymenty mojego ojca, nic więcej.
Fodder for battlefield.
How we were created does not define us.
Mięso armatnie.
Or am I just fodder to you as well?
Yes, that is precisely what you are.
Co? Ty też jesteś dla mnie mięsem armatnim? Tak, to jest to, czym ty jesteś.
You are wrong.
Źle mówisz, on mu powiedział.
Do you not see that your fates are bound?
Nie widzisz tego, że jesteście połączeni?
Deny it as you might, he is your brother, and you are his. Two wings that must learn to fly or fail together before it is too late.
No, możesz zaprzeczać, ale to jest twój brat. Dwa skrzydła muszą się nauczyć latać. No, albo upadną, coś tam. Dobra, i wygląda na to, że dostaliśmy smoka. To miał być biały, ale okej. Smok. Siup. Siup, więcej reputacji. Eee, to jeszcze. Dobra, to jeszcze wyczyścimy sobie ekwipunek. Dobra, i cóż, zastanówmy się, co oni dalej chcą.
I am glad you are here.
Eee, dobra, chyba że zrobimy sobie w sumie tutaj cięcie.
Aspects watch over.
Co? YouTubie. No, bo odblokowaliśmy te smoki. A, to jeszcze się nim pochwalę, jak on wygląda, gdzie on jest. Jak się to nazywa? Slitherdrake. No taki średniowy, szczerze mówiąc, wolę tego niebieskiego, dobra. No, fajnie, fajnie, no. E, znowu chcesz coś? Tak, tu mi mów. Dobra, znowu jakieś pierdoły będziemy dostawać. E, dobra, to tak jak mówiłem, zrobimy tu cięcie i widzimy się w następnym odcinku. Także dzięki i trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, hej.